Może krzyknijmy, może czekamy. No, no, trzy, cztery. Czekamy! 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 Czekamy!
Brawo, brawo! Prawdopodobnie powstaje jakaś nowa koncepcja, która być może Państwu y, radnym będzie przedstawiona. Kiedy to będzie, nie wiadomo. Jak według tej koncepcji zaczniemy budować szpital, to ten szpital mógłby powstać za cztery pięć lat. Nasz, nasz budynek, w którym jest, są oddziały chirurgii urazowej, chirurgii ogólnej, ginekologii, położnictwa, ma dopuszczenie do dwa tysiące dwunastego roku. Jeżeli nie będzie zbudowany w tym, w tym czasie nowy pawilon łóżkowy na miarę dwudziestego pierwszego wieku, ten szpital będzie po prostu zamknięty.
Panie Przewodniczący, ja bardzo skrupulatnie przeanalizowałam cały plik materiałów, które przysłał do Obywatelskiego Komitetu jeden z radnych i tam namacalnie widać to, co doktor Krupnik powiedział, że kończyła się poprzednia kadencja i państwo zostaliście zobligowani w uchwale z sierpnia dwa tysiące szóstego, tam wyraźnie pisze, do rozpoczęcia budowy pawilonu E i drugi bardzo ważny podpunkt, pozyskiwanie środków, proszę Państwa. Jest to skarga na starostę powiatu wadowickiego Teresę Kramarczyk. Zwracamy się do radnych Rady Powiatu Wadowickiego ze skargą na starostę Teresę Kramarczyk, która od kilku miesięcy systematycznie wprowadza w błąd radnych powiatowych oraz opinię społeczną odnośnie okoliczności związanych z planowaną rozbudową szpitala powiatowego imieniem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Państwo są niezadowoleni z leczenia. Radni wypowiadają się, że jeżdżą gdzieś tam. Mają na to pieniądze, proszę Państwa. I jak będzie nowa infrastruktura, Państwo zrobicie tak, że zatrudnicie najlepszych specjalistów i nie będziecie już wieszać psów po wadowickiej służbie zdrowia.
Ale naprawdę zapraszam Państwa na rozmowy. Nie upierajcie się Państwo e, przy, przy jakichś koncepcjach, e, które są nierealne.
No,
Natomiast stwórzmy razem coś takiego, co pozwoli wybudować ten szpital, ten pawilon E i doprowadzić szpital do standaryzacji.
A mieszkańcy Wadowic powinni, po prostu powinni was w przyszłych wyborach wszystkich zdegradować, usunąć na czele ze starostą. Nie potrafiliście przez cztery lata zrobić nic, nic, a teraz wszystko rujnujecie. Projekt gotowy. Chcecie teraz nowego, pani starosta próbuje jakieś tam kombinacje z nowym projektem. Jeżeli by pani starosta przystąpiła do opracowania nowego projektu, to powinna się zająć prokuratura i C B R, dlatego że to będzie zmarnowane kolejne publiczne pieniądze. Róbcie coś, a nie tylko dyskutować i znów jakiś tam okrągły stół, żeby się miesiącami ciągło nie robić nic. A jak nie, to z panią starostę trzeba w ogóle wyrzucić.
Ze, ze starostwa wyrzucić. Nie nadaje się w ogóle, nie nadaje się, nie zna się w ogóle do gospodarowania publicznymi pieniędzmi.
Proszę Państwa, mieliście czas cztery lata. Panie Przewodniczący, Pan chwali nasz szpital, Pan chwali naszego doktora. I co z tego chwalenia jest? Nic, proszę Pana. Jako mieszkaniec powiatu wadowickiego i były pacjent szpitala wadowickiego uważam, żeście się Państwo skompromitowali przez te cztery lata.
Jeżeli chcecie Państwo mówić uczciwie o budowie, o sytuacji tego szpitala, to bardzo proszę, nie mówcie o czterech latach. Proszę Państwa, tu jest masę pracowników, którzy w tym szpitalu pracują co najmniej dwadzieścia lat dłużej. I jeżeli, jeżeli chcemy mówić uczciwie i prawdę, to mówmy to od początku. Są to zaniedbania, proszę Państwa, przez lata. Natomiast nie oczekujcie Państwo, że w ciągu tygodnia, miesiąca da się coś w tym temacie zrobić.
Chcemy tego dopilnować, żeby jednak ten szpital nie został zlikwidowany, wręcz przeciwnie, żeby był rozbudowywany. Chcemy pokazać społeczeństwu i myślę, że nam się to częściowo udało i bardzo jesteśmy z tego zadowoleni, że część naszych pacjentów o tym, o tej sprawie usłyszała.
Dzięki nam.
Dzięki nam.